Kielce! Kielce! Kielce to jest to, nie ma drugiej takiej nory, więc dlatego kocham to jedyne unique motherfucking fantasy miasto me wspaniałe i dumny jestem.
Dzień dobry. Dzisiaj wybieramy się do ostatniego już województwa na naszej memicznej mapie. Chodzi tu oczywiście o Świętokrzyskie, którego stolicą są Wietrzne Kielce. Być może wydaje się wam, że nie słyszycie za wiele o tych rejonach w memach, ale nie jest to prawda, co bardzo chętnie wam udowodnię. W dzisiejszym odcinku dowiecie się, skąd wzięło się powiedzenie, że piździ jak w Kieleckim, czym odżywiają się świętokrzyscy lokalsi, czy też które miasto w całej Polsce jest najbardziej niebezpieczne. Zapraszam. Województwo świętokrzyskie leży w południowej części naszego kraju i powstało głównie na bazie starego województwa kieleckiego. Jest to jedne z najmniejszych województw w naszym kraju i tylko opolskie jest mniejsze. Geograficznie położone jest w Górach Świętokrzyskich i już w średniowieczu odkryto, że w tych okolicach są spore złoża żelaza oraz innych metali, stąd od mniej więcej piętnastego wieku rozpoczęto tu wytwarzanie przedmiotów metalowych i tradycja ta trwa do dzisiaj. Właśnie z tego powodu na mieszkańców Kielc powszechnie mówi się scyzoryki, ponieważ już kilkaset lat temu przemysł metalowy przodował na tle reszty kraju, zwłaszcza powszechnie wytwarzało się tutaj noże. Stąd powstał pogląd, że każdy kielecki chłop miał w kieszeni scyzoryk, który stał się nieodłącznym elementem wyposażenia każdego lokalsa. Scyzorykiem nazywano też jednego z pierwszych polskich raperów, czyli Liroya. Jego pierwszy singiel zatytułowany jest właśnie Scyzoryk i opowiada on o Kielcach.
Scyzoryk, scyzoryk, tak na mnie wołają ludzie spoza mego miasta, pewnie oni rację mają, bo ja jestem z Kielc i tak już zostanie.
Generalnie sam Liroy jako protoplasta hip-hopu jest raczej znany każdemu Polakowi, jednak memiczny stał się po tym, jak w roku dwa tysiące piętnastym został posłem z ramienia Kukiz piętnaście, gdzie dosyć często dla beki przywoływano jego wulgarne teksty, które mógłby głosić z mównicy sejmowej. Choć generalnie będąc posłem nie odwalił aż nic tak śmiesznego, co mogłoby być gorsze niż to, co robili pozostali posłowie. Co ciekawe też to w Kielcach, poza nożami, rozpoczęto produkcję pralek Frania, które zrewolucjonizowały życie Polaków po drugiej wojnie światowej, bo dzięki temu wasze prababcie nie musiały już prać ręcznie wypierdzianych gaci swojego starego, a po prostu elegancko wrzucały to do pralki. Co jeszcze musicie wiedzieć o Kielczanach, to ludzie ci całą energię życiową pobierają z majonezu. Majonez kielecki jest ich największą chlubą, co przerodziło się w specyficzne walki plemienne na terenie całej Polski, gdyż gdy poza granicami naszego kraju ludzie toczą dyskusję, czy lepszy jest Xbox czy PlayStation, to w Polsce ludzie kłócą się, czy lepszy jest majonez kielecki czy winiary. Mem ten stał się na tyle popularny, że przed wyborami w zeszłym roku Donald Tusk, udając luzaka ogarniającego memy, do tego nawiązał.
Ktoś powie zbrodnia kulinarna, a ja mówię lepiej łączyć niż dzielić.
Jakie to jest pyszne, naprawdę lepiej łączy.
Chociaż po tym jak wymieszał ze sobą te dwa majonezy, to jestem zdziwiony, że nie rozpętał przy tym jakiejś wojny domowej. Co ciekawe, to majonez kielecki jest również uwielbiany w województwie łódzkim. Jego wielkim fanem jest Tiger Bonzo oraz jego żona Cobra Bonzo, kiedy kilka lat temu podczas rozpakowywania zakupów Tiger przytaszczył do domu aż osiem litrów tego specyfiku.
Majonezy. Majonezy. Wielkie. Masz. No. Ile można rozdzielić? Ja się mam pieniądze, to się kupuję. Bo majonez to będzie swój.
Chociaż powiem wam, że ja nie jestem lepszy, bo kiedy miałem z dziesięć czy jedenaście lat, to w telewizji widziałem reklamę tego majonezu, gdzie na końcu facet mówił: nie kręcę, kupuję kielecki. I tak strasznie mnie to rozbawiło, że w szkole dla beki podpisałem się na jakimś sprawdzianie z matematyki jako kielecki. Ksywa mi ta na szczęście nie została, chociaż nauczycielka jeszcze potrafiła się tak do mnie odezwać. Tak więc tak, mi również dawno temu majonez kielecki przeorał mózgownicę. Pozostając w Kielcach, należy też sobie powiedzieć, dlaczego mówi się, że piździ jak w Kieleckim. Przysłowie to znane jest również jako wieje jak na dworcu w Kielcach. Dlaczego? Czy serio jest aż tak zimno? Powiedzenie te wiąże się z tym, że miasto położone jest na wzgórzu i często mocno tam wieje. A poza tym, że wieje, to również przez ukształtowanie terenów w Kielcach deszcz pada nieco częściej niż w sąsiednich województwach, a wyższa wilgotność sprawia, że niska temperatura jest bardziej odczuwalna. O ile sami lokalsi do tego przywykli, to osoby wysiadające na dworcu P K P w Kielcach byli zaskoczeni, że no, że po prostu tak mocno tam piździ i to właśnie ci podróżujący do stolicy województwa są odpowiedzialni za wymyślenie tego powiedzonka. Pozostając jeszcze w tym mieście, warto wspomnieć, że poza Liroyem tu powstała całkiem memiczna grupa muzyczna, jaką jest Letni Chamski Podryw, chociaż dzisiaj znani są oni raczej po prostu jako Letni. Na pewno znacie kilka ich piosenek, gdzie wszystko zaczęło się od kawałka Cinquecento z końca roku dwa tysiące dziewiątego.
Mam Cinquecento w holenderskim gazie. Siadaj na kanapie, jak nie no to na razie. Wiesz o tym, baby.
Wyjeżdżając poza Kielce, to na pewno musimy zajechać do Buska Zdroju, gdzie został nakręcony absolutny klasyk klasyków polskich memów, czyli oczywiście Jestem Hardcorem.
O ty skurwysynu, urwiesz mi od internetu ten Panie!
Nie weszłeś!
Ja pierdolę.
Nie weszłeś!
Dlaczegoś to urwał? Gnoju jeden ty!
Co urwałeś? Jestem hardcorem.
Film opublikowany w marcu dwa tysiące dziewiątego przez Orsza sześć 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 to po prostu polskie dobro narodowe. Kaskader, co robi w Hollywoodzie i prawie urwał kabel od internetu, to myślę, że bawi nas do dzisiaj i na stałe do polskiego slangu wprowadził określenie bycia hardcorem. Same hardkory mieszkają też na pewno w Sandomierzu, czyli malowniczym miasteczku, które wsławiło się tym, że dzieje się tam akcja Ojca Mateusza, czyli serialu, w którym ksiądz rozwiązuje kryminalne zagadki. Biorąc pod uwagę liczbę odcinków, których jest ponad czterysta i przy tym ilość przestępstw, z którymi musi radzić sobie tytułowy proboszcz, to Sandomierz może być bardziej niebezpieczny niż Detroit albo Kapsztad.
Łap go, Tadeusz! Zabić go!
Dawaj, ksiądz, dawaj.
Inną bardzo znaną miejscowością, jeszcze na długo przed powstaniem internetu, jest Wąchock, który znamy z januszowych kawałów, gdzie sołtys Wąchocka wraz z jego mieszkańcami zdecydowanie nie należą do najinteligentniejszych osób. Na przykład, dlaczego ludzie w Wąchocku smarują musztardą telewizory? Żeby poprawić ostrość, hehe. Dlaczego jednak w kawałach tak obrywa się tej miejscowości? Tego dokładnie nie wiadomo. Pojawia się kilka wersji, jak na przykład ta, że to sąsiednie Starachowice ich tak szkalowali. Mnie jednak kupuje ta opcja, że po prostu nazwa miejscowości jest dosyć zabawna i tak zapamiętałem to będąc dzieckiem. Same władze oraz mieszkańcy naturalnie traktują kawały o sobie jako bardzo spoko element w promocji miasteczka. Promować się za to nie mogą mieszkańcy Końskich, gdzie odbywała się słynna debata przed drugą turą wyborów prezydenckich w roku dwa tysiące dwudziestym. Czy raczej taka półdebata, bo kontrkandydat Rafał Trzaskowski uznał, że debata powinna być realizowana przez różne media, a nie tylko T V P, i zorganizował własną debatę, na którą z kolei nie chciał przyjść prezydent. Memiczna jednak stała się zadyma różnych oczadziałych przez telewizję dziadków, którzy wykłócali się w zabawny i przerażający sposób, czy Andrzej Duda jest dobry, czy jest zły.
Jebane! Tak już! Chamy! Mordercy jesteście!
Nie ma co ukrywać, zwolennicy prezydenta byli w przewadze liczebnej, co też pokazały same wyniki wyborów końskich, i to jednak im lepiej udało się zakrzyczeć swoich przeciwników. I o ile w Końskich polityka to gorący temat, to z kolei mieszkańcy Ostrowca Świętokrzyskiego zdają się nie przejmować tym aż tak mocno.
Chcieliśmy pana zapytać, czy pan wybiera się na wybory samorządowe.
Ja dopierdolę i te wybory, kurwa.
Mam nadzieję, że w komentarzach mieszkańcy tych rejonów, którzy oglądają mój kanał, dadzą znać, czy to, co tutaj mówiłem o waszych stronach, to prawda. Co do pozostałych, to nie wiem, czy was zachęciłem do odwiedzenia Kielc, ale jeśli tak, to pamiętajcie, żeby się ciepło ubrać, jak wysiądziecie tam na dworcu. Do widzenia Państwu.